Opierdoliłbym coś. O piwny celu. Śniadanie będę robił, chcesz? Damian? Damian? Hej. Cześć. Siemandero, ziomeczki! Marunio, jestem głodny i zjadłem sobie coś. Jest godzina 11 i chciałem śniadanie jakieś. A ja wtedy na to. Dzisiaj będziemy robić naleśniczki. Do naleśniczków potrzebujemy mąkę, mleko, więcej mleko, bo jesteś głupi i zostawiłeś ociupinkę mleka w kartonie. Jajeczko i masełko. Dobra, zaczynamy w bardzo fajny sposób. Wsypujemy do miski semonkę. Tak, nie wiem ile. Ile chcecie naleśników? Potem dosypię. Tak o. Tak jest. Fantastycznie. Potem a wciepujemy tam jajo. O! Dobra. Mamy jajko. W ogóle wezmę przyrząd. <laughs> Tak, chodź do papy. Potem bierzemy mleko i w sumie... Kurwa mać. Najgorszy w kuchni. Bierzemy mleko i lejemy sobie tego. Nie wiem. No tak ładnie, żeby wyglądało. I ciepiemy. Żeby nie rozjebać tego po całej kuchni. Zobacz. Gęste. Nieładnie. Nie lubimy gęstego. Panie władzo! Przecież ja nic nie robię. To tylko masa na naleśniki. Dobra, jest źle. Nie lubimy tak. Lubimy, jak jest rzadko. Lubimy rzadkie, bo później ma się przecież rozlać na patelni, tak? Nie masz z tego zrobić racuchów, tylko naleśniki. Naleśniki są bardzo cienkie i fajne. Jeżeli ci się nie przylega do tego, to jest całkiem fajnie.
No ale ja bym chciał więcej naleśników. No to kurwa, dosyp sobie mąki, no Jezu. I potem dolej mleka. Jajko starczy zawsze jedno. Nie wiem, jajko ma taką magiczną moc, co daje po prostu perk. Zawiera jajko i wtedy magicznie po prostu się wszystko piecze. Nie używaj dwóch jajek. Pojebało cię. Chcesz piec dwa jajka w jedzeniu, to zrób sobie, nie wiem, kurwa, omlet albo jajecznicę. To jest ciasto. Do ciasta dodajesz jedno jajko. Chyba że masz wyśmienicie duże ciasto, dodajesz, nie wiem, ile tam chcesz. Kurczę, no, chyba nie muszę za ciebie myśleć. Nie każ mi myśleć za siebie. Patrz, ja za siebie nawet nie myślę. Wziąłem drugie mleko, już otworzyłem. Jeszcze mam. Kurczę, bele. Jest lekko gęste. Ale spokojnie, jeszcze mam dwie sztuczki, żeby zrobić mniej gęste. Ale się zmęczyłem po tej ciężkiej pracy. Chciałbym mieć jakiś napój energetyczny, co to by mnie postawił na nogi. Monster Energy Ultra, to jest ten Monster, co memy o nim są. Nie no, smakuje jak woda z kwaskiem cytrynowym. Pojebało was ludzie z tym. Dobra, fajnie, super. Po tym to mnie Monster nawet nie będzie chciał sponsorować. Przynajmniej w zielonym. Top notch. Top notch Monsterek. W zielonym przynajmniej są jakieś smaki owoców, jakieś, nie wiem, winogrono, jakieś gówno. A tutaj jest po prostu kwasek cytrynowy, to smakuje jak kwasek. Każdy może to zrobić w domu. Żałosne. Teraz uwaga, sztuczka numer 1. Jeżeli chcecie, patrzcie jakie ciasto. Spoko, ale ja bym chciał więcej, więcej wodnistości. Sztuczka numer 1. Jeżeli chcecie, żeby naleśniki były fajne, rozlewające się, i jeszcze żeby były puszyste, to jest bonus, za darmo, nie musicie nic za to płacić, to dolewamy tutaj wody gazowanej. Tak, ale nie mam wody gazowanej.
Ja pierdolę. Nie no, pachnie spoko. A dawaj jeszcze, kurwa. Ale będzie spienione. Mamy masę na naleśniki. Jest całkiem spoko, ale można by jeszcze ją trochę rozwodnić, a przy okazji ja nie lubię, jak się naleśniki przypalają do patelni, więc mam tutaj masło. I teraz wezmę sobie masło, a tak w sumie taką kostkę. Jadalne mydło, moje ulubione. Teraz bierzecie patelnię i rozgrzewacie patelnię. I no wpieprzacie to masło po prostu. Jeszcze mleka nalej. Czy to nie jest i tak za gęste? Nie, jest spoko, nie przywiera się. Eksperymentujemy w kuchni. Eksperymentowanie jest spoko. Lubimy eksperymentować, wtedy fajne rzeczy się dzieją. Przecież się nic nie stanie, co? Nie wybuchnie przecież nic. A, Boże, zaskrobałem patelnię całą już. Wy ludzie trolujecie z tym monsterkiem. To jest najgorszy, najgorszy smak. <laughs> Mam 60 IQ i monsterek biały. <laughs> To naprawdę B-Power jest smaczniejszy od tego. Dobra, jest już całe masło. Wyłączamy to. Patrzcie teraz, co zrobię z waszym ukochanym masłem. <laughs> Dobra. Skończyły się żarty. Teraz będziemy robić naleśniki. W sumie dawaj jeszcze mąki. Tutaj. Za mało moim zdaniem. Tu jeszcze mleka do tej mąki. Boże! Zaczynam przypalać masło, a to dopiero początek zabawy. Więcej monsteru. Wygląda, jakby miała się lać. Dobra, więc w takim razie odkładamy to gówno i bierzemy chochlę. Chochla. Tak się to nazywa. Kurczę, za mało tego zrobiłem. I za gęste to zrobiłem. Jeszcze mleka. Dużo mleka. To ma być... Kurczę, bele. Przypalam masło jak debil. Fantazmo. Czy to jest prawdziwe życie? Jezu, jaki grubas wyszedł. Najgorszy na świecie. O. Zapamiętajcie, dzieci, że tak się nie robi po prostu i będzie fajnie. Na następny raz zróbcie lepiej. Nie wiem, czego się spodziewać po tym.
Zobaczcie, jak fajnie. Ale tego masła tutaj jest, ja pierdolę. Ale to będzie tłuste. Nie chciałem tak. Wcale. Dobra, maestro będzie teraz przewracał naleśnik. Nie wiem, czy to widać. W sumie zrobię tak, żeby było. Musi widać. Zrobię tak, żeby było widać. Uwaga, maestro będzie teraz robił sztuczkę z naleśnikiem. Patrzcie, jest naleśnik. Moment. Jest naleśnik. Dobra, może dwoma rękami. Uwaga, prestidigitator zaczyna pracę. Jest naleśnik i kurwa... Odczep się. Ała, chlapnęło mnie gorącym masłem. I nie ma naleśnika. Zrobiłem quesadillę. Nie chciałem tego. Nie rób tak! Nie. Cóż, jest taka niepisana zasada, że pierwszy naleśnik nie może wyjść. Taka jest zasada. Naprawdę. Wygląda znakomicie. Dobra, żałosne. To jest żałosne. Kurwa, jestem najgorszy. Ja pierdolę. Przepraszam. Chodźcie tu na chwilę. Zostawcie ten naleśnik w spokoju, niech się spali. Dobrze mu tak. Patrzcie tutaj. Oczy na mnie. To jest sól i to jest cukier. I naszym zadaniem jest wjebać obydwa do naszego butter. Dlaczego masz solić naleśniki, skoro mają być słodkie? I dlaczego masz słodzić naleśniki, skoro mają być słone? A ja na to odpowiem: nie twój jebany interes. Szczypta soli i zdecydowanie większa szczypta cukru. Teraz naleśniki te są tak bardzo uniwersalne, że mnie dupa piecze, że nie jestem nimi. Bo one się, kurwa, już nadają do wszystkiego. A ja się do niczego nie nadaję. Dobra, w takim razie wracamy do naszego ukochanego naleśnika. Nie wiem, czy widać, czy nie. Chodź tu. O, teraz to na pewno widać. On się w ogóle przypala, ale to nie szkodzi, przecież my go nie lubimy, więc dobrze tak skurwysynowi. Obiecuję, że następne takie nie będą, spokojnie. Nie wygląda to tak, jak chciałbym, żeby to wyglądało. W sumie dobra, zrobię po prostu cmentarzysko dla chujowych naleśników. I ty idziesz na cmentarzysko, kolego.
Wziąłem mały talerz, o, ambitnie. Z nadzieją, że będzie mało rejectów. Spróbujemy trochę mniej ciasta. Spróbujemy tak jakoś to rozlać, jak ludzie. Dobra, tyle starczy i musimy to teraz pięknie. O. To to wygląda. Tak się robi naleśniki. Tak lubię. Co tam? Dzieje się? Dzieje się. O. O. Jaki piękny moje dziecko. A! No chuj mi na mordę. No wylewaj się teraz, no szybciej. A chuj. Niczego nie widział. <laughs> Nikt nic nie widział. Cicho. Dobra, nie było tematu. A no tak, naleśniki się szybko przypalają. Proszę patrzeć, co się dzieje. Tak? Dobra, to już jest. Z drugiej strony jest takie i to jest gotowe. No, mniej więcej pół. Nalać, tak rozlać jak nie wiem kto. I szybko, póki jeszcze jest co rozlewać. No, jak tam ten naleśnik z domu dziecka? No jak? Tłuszcz. Co ciekawe, nie słodziłem ich. Tamtych. Tego jednego. Ale jest słodki. No tak, monsterek w sumie. Mogę to sforsować. O, kurczę bele. Genialny jestem. Szef. Najlepszy naleśnikowicz. Ech, maneme szef. Dobra, gotowe. Ociupinkę masła, ale nie trzeba wcale, nawet w sumie niewskazane, ale o, tak, tak, żeby tylko było. Patrz, fajnie, co? Ale mało tego zrobiłem, najgorszy jestem. I wlewamy. Szybko! A, kurwa. Dookoła, raz, dwa, pięć. Przestań się lać. Mniej muszę tego brać. Za grube wychodzą. Naleśniki nie są trudne do zrobienia. Tylko trzeba mieć dobrą patelnię, dobrze zrobić ciasto, dobrze rozprowadzić naleśnik, w dobrym momencie go przewrócić, kontrolować, czy nie jest za gruby, czy nie jest za chudy.
Nie spalić kuchni. Nie wypierdolić połowę ciasta na blat. Naleśniki są proste. Hop. Ale cienkie się zrobiły. No i czy nie jestem geniuszem jebanym, no. Zobaczcie to. O! <laughs> Woła o pomoc. Nie ma. <laughs> Za późno. O, i tu mamy przykład takiego ułomnego naleśnika. To się dzieje, jak masz mało ciasta już w misce i nie możesz za bardzo go ładnie rozprowadzić po patelni i wychodzi taka apokalipsa według świętego Jana. Mam nadzieję... A, nie jest tak źle. Konsystencja była nie najlepsza, ale nawet wyglądają spoko. Dziwnie, ale spoko. Mam nadzieję, że nie są trujące. Dobra, na razie żegnamy się z patelnią, ale nie na zawsze, bo jeszcze będzie nam potrzebna. Task, idziemy do następnego kadru. I to dopiero wtedy będzie fajnie. Zobaczycie, obiecuję. Kurczę, jak będzie fajnie. Patrzcie teraz na to. No to teraz tak. Wezmę to mleko stąd. Była już faza pierwsza, było robienie ciasta. Faza druga to było robienie naleśników. I teraz faza trzecia, czyli no ten. Robienie naleśników. <laughs> Weźmiemy najpierw ten dwukolorowy. To jest Polska. Polska z naleśnika znowu zrobiona. Dobra, jak Polska z naleśnika, to zrobimy z powidłami. Super. Dobra, powidła. To będzie dość proste, po prostu napieprzamy powideł do środka. Jak jest słodkie, to lubię w rulonik, bo rulonik jest spoko. Tylko w którą stronę będę to zawijał? Tą ujebaną. Czyli w ten sposób. Muszę to rozsmarować. A zrobię tak, żeby to ładniejsza strona była na wierzchu. Z wyjątkiem mamuś. Mamusie nie lubią, jak jest dużo. Wtedy ich dziecko jest nadpobudliwe. Więcej tego gówna jeszcze. <laughs> I teraz wow, wielka filozofia. Naleśnik zrobiony. Zobaczcie, jaki fajny. Z koroną. Jak ten, jak Polska. Dobra, te zjebane będą z powidłami. Są dość intensywne w smaku, no jeszcze są słodkie jak cholera. Kurczę, bele. Dobre powidła. Czymkolwiek jest ta firma. Szanuję. Wygląda w ogóle jak Łowicz. Ja myślałem, że to jest Łowicz, a to jest coś takiego.
Ten wygląda bardziej apetycznie. Teraz ta lepsza część. Naleśniki dla dorosłych ludzi. Serek. Szyneczkę. Keczupik. Oregano. I monsterek. Ketchup. Fantazmicznie. Oregano, żeby przykleiło się do keczupu. To chyba logiczne. Następny. Oregano. Serek. Kurwa, serek, to nieźle. Co to za pedalskie określenie. No i ta słynna szynka. Tu dam jedną, bo mam wrażenie, że będzie overwhelming. No i składamy na pół. To pół składamy na pół. Słony naleśnik numer 2. Raz jeszcze. Ogórka. Teraz robimy tak, żeby ser w środku się wziął i roztopił. I żeby było fajnie. A no tak. Jeszcze to gówno jest. Dobra, chodź tu gówno. To już w ogóle zrobimy w fajny sposób. Teraz dodamy czegoś wyśmienitego. To jest ten słynny syrop klonowy. Całym. Monster. Nie no, to jest żałosne. To jest najgorszy smak ze wszystkich. Pstryk. Dziękuję, mamo. Naleśniki z monsterkiem, a w środku szynka, ser, ketchup i oregano. Czas na teście jedzenia. Jest lekko słodkie, ale w taki słony sposób. Na tyle, że jest przyjemny do jedzenia. Akurat ten był cienki, delikatny, nie przeszkadzał w jedzeniu. Nie jest to zbyt tłuste. Całkiem dobre. Oregano robi mi loda.
Naleśnik Apokalipsy Świętego Jana. Z monsterkiem, a w środku powidła śliwkowe. Mniej słodkie. Znacznie mniej cukru czuć w samym naleśniku. No, ale za to dużo cukru przychodzi ze strony węgierek, śliwek. Nie zmienia faktu, że dobre. Naleśnik smakował lekko inaczej. Być może przez ten efekt apokalipsy. Był lekko tłusty, mniej słodki i taki lekko gumowaty. Słonego bym ocenił tak 8 na 10, ale tego węgierkowego tak 6. Czas na deser. Naleśnik z przytułku dla bezdomnych, z monsterkiem, bez dodatku cukru, a na wierzchu syrop klonowy. Czas na teście jedzenia. Pierwszy plan to jest klonowość, ale jak klonowość zaczyna już się powoli rozchodzić, to jest masło. I to jest po prostu gruby, tłusty, taki ciastowy, no kawałek czegoś. No i syrop klonowy powinien być dodatkiem, a on tu jest głównym smakiem. Pomimo swojej nijakości, no czuję, że nieprzyjemnie mi się to je. 3 na 10. Pierwsze danie 8 na 10. Drugie danie 7, 6 na 10, może 7, w sumie 7. A deser 3. Jest wybitnie tłusty i nieprzyjemny. No i to by było gotowando. Jak się bawimy? Fatalnie. Tu jest za zimno. No, było nie zabijać Marshalla. Po coś to zrobił? Nie był zupełnie przydatny. Po co zostawiać postać, na którą nie masz pomysłu? Zupełnie żadnych planów. Cóż, chłopaki nie podzielają twojego zdania. Także trochę sobie tutaj posiedzisz. Będziemy cię wypuszczać, jak będziesz chciał nagrać coś piwnego. Ale potem będziesz wracał tutaj, dopóki twoja odsiadka się nie skończy.
Jak dzisiaj poszło? Dobrze. Zrobiłem sobie naleśniczki. Pójdę sobie dokończyć. To idę. Dobra. Do następnego razu. Jakbyś coś potrzebował, to na razie.